Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, drodzy panowie, bo to do Was dzisiaj mam zaproszenie. A mianowicie zapraszam Was na męski różaniec 28 sierpnia, a więc w najbliższą sobotę. Rozpoczynamy mszą świętą. Dobrze, gdybyście byli na mszy świętej, no bo to jest centrum naszego życia chrześcijańskiego. I po mszy świętej męski różaniec w intencji kogo? Wszystkich tak naprawdę. Ratujemy duszę dla Jezusa Chrystusa. A więc jeśli zależy Ci na Twojej rodzinie, na Twoich bliskich, przyjaciołach, znajomych, sąsiadach i tak dalej, i tak dalej, musisz tam być. Jezus na Ciebie liczy. Na razie w kościele, ale mam nadzieję, że stworzy się fajna, duża grupka i będziemy ten różaniec kontynuować co miesiąc ulicami Hrubieszowa. A więc poczuj się dzisiaj zaproszony, nie tylko przeze mnie, ale przez Pana Jezusa. Jeśli to oglądasz, jeśli dowiedziałeś się o tym, może ktoś Ci powiedział, pamiętaj, to nie jest przypadek, nie ma przypadków. Tak więc widzimy się w sobotę najbliższą o godzinie 17. Liczę na Waszą obecność i na Waszą modlitwę, bo ta modlitwa jest bardzo potrzebna wszystkim ludziom w tych bardzo trudnych czasach. Do zobaczenia, pa pa! Niech Was Pan Bóg błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trzymajcie się. Z Bogiem!